Dobra, więc witam Was bardzo serdecznie w nowym odcinku z serii Minecraft Poradnik. Czwartym już odcinku. Więc dzisiaj zajmiemy się no właśnie rozbudową farmy i w sumie kolejnymi rzeczami na początek. Więc tutaj mamy właśnie żelazo, które przepaliłem. A, chcę Wam powiedzieć. Więc pewnie wiele z Was zarobi coś takiego. Kopiemy, kopiemy, kopiemy. Kilof nam się zniszczy, bierzemy nowy, kopiemy, kopiemy. No i właśnie, to jest błąd. Znaczy na craftingu, nawet można na tym i macie tutaj ten. Ja tutaj mam włączone te trwałość przedmiotów. Mamy 33 i 28, czyli jak sobie to dodamy, to tu wychodzi 3, to tu wychodzi 71, a mamy 77. Więc możemy wykopać 7 bloków więcej. No tam słyszałem, że jakieś 5%, no. Niby to jest mało, ale w przypadku już naprawiania... Tylko że to wszystkie zaklęcia niszczy, ale to później będzie. Więc dobra, idziemy. Dobra, nie będę was zanudzał. Chcę wam powiedzieć jeszcze, że nie będę ukrywał, dwa razy zginąłem tutaj przy farmie. To dlatego, że właśnie nie poszedłem na czas tutaj pójść spać i po prostu moby mnie zabiły. Dobra, więc możemy sobie zrobić jakąś część seta. O kurczę. A dobra. No i wiadro. Wiadro. No i teraz już będziemy dostawać mniej obrażeń z tym żelazną zbrojką. No to nie, jest dopiero żelazna klata, ale zawsze czy coś. I taka rzecz. Możemy dostać obrażenia od upadku, ale jeśli wlejemy pod sobą wodę, to ona nas zaamortyzuje upadek nasz. Jak skoczę sobie, oj, nie udało się. Jak skoczę sobie, to do wody nic mi to nie zada. Więc moglibyśmy się w sumie zająć jakimiś zwierzętami hodowlanymi, ale na razie to Na razie to po prostu nasza farma, no zobaczcie, co tu się dzieje. No dużo, dużo tu nie ma, no. Więc co by tu mamy? Włożę sobie te. Właśnie, no dobra. Możemy już sobie stworzyć jakąś lepszą farmę. Ja się zastanawiam, gdzie by to zrobić. Gdzieś, bo mamy już wodę i możemy ją przenieść, bo rośliny potrzebują wody. Więc gdzie by to tu zrobić? Przenieść tą farmę. Tam na górę to nie. No niby tutaj nawet pasuje, no ale tutaj dużo nie zarobimy. I bym chciał tutaj coś zrobić. Może tu? Dobra, najpierw sobie wykopię. Jest trochę ziemi na zrobienie tutaj jakiegoś, żeby się nie wylała ta woda. Dobra. Ejku, nie kliknęło mi się, sorry widzowie. Dobra. I tak się będzie nam spływać. Dobra. Dobra. I kopię sobie tu. No, ten. Ostatnio w momencie, gdy wstawiam ten film, znaczy, ja nagrywam ten film, to jeszcze po prostu nie ma na to, nie wstawiłem jeszcze drugiego filmu, dopiero pierwszy film. A to dlatego, że po prostu na tyle długo mi się przesyła, że wstawienie dwóch filmów naraz to jest trudne. W jeden dzień. To jest trudne. Tak, już trafię. Jak to tu zrobić? Jak to tu zrobić, żeby tak ładnie. Ta woda tak... Dobra. Tu? Nie, dobra, nie. Coś mi tu nie pasuje, nie wiem co w sumie. Kupię sobie to, bo dziwnie wygląda. Dobra.
Nie chcę was zanudzać budowaniem znaczy no nie chcę was zanudzać jakoś tym, więc tu sobie zrobimy farmę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tyle może wody dochodzić, ale ja zawsze lubię zrobić nieskończone źródełka. Jak to zrobić? No nie, wystarczy może zrobić sobie tu, tak? I ten ze środka. A najpopularniejszy po prostu nieskończone źródło wody jest w taki sposób, że dajemy tu jedną wodę na jeden kraniec, teraz na drugi kraniec i teraz możemy brać ile chcemy. Możemy brać ile chcemy. Ja tak tego sposobu dużo nie używam, bo zawsze pamiętam, skąd brać, ale no, ale tu no i te jakieś tematy właśnie, no w komentarzach mam takie rzeczy, że no, żebym nagrywał głośniej. Już pierwszy Minecraft poradnik już jest trochę głośniej, bo zauważyłem to, że to jest naprawdę ta głośność to jest na takim niskim poziomie, niskiej jakości. No więc powiedzcie w komentarzach, czy taka głośność Wam odpowiada, bo chciałbym wiedzieć. Bardzo byłbym wdzięczny, gdybyście napisali, czy mam nagrywać jeszcze głośniej, czy jest ok. W ogóle, czy jest postęp, czy widzicie, że się zmieniło. Więc właśnie 2 dni temu był pierwszy odcinek, tak? Więc, ale ogólnie kanał został założony tydzień temu. No i no, możemy sobie tutaj zrobić jakieś małe świętowanie, może przy okazji mamy już pierwsze żelazne rzeczy, bo wtedy sobie użyliśmy tego żelaza. A, do tarczy, no tak, do tarczy. Robiliśmy teraz. Znalazłem tam w tych górach, nawet fajny spawn, mogę wam zmienię tutaj tam opis, dodam w opisie tego pierwszego Minecraft poradnik i tego, którego obecnie nagrywam. Dam seeda, wam dam.
W ogóle kto się zna na kordach, to tutaj macie kordy. Gdzie jest to? Więc już chyba te żadne wystarczy. Mogę dzisiaj sobie zatrzymać. A ja musimy utłuc jakieś świnie. No właśnie. Właśnie potrzebowalibyśmy lepszej farmy. O, kurczak, dobra. Bo zwierzęta hodowlane to dają dostęp do lepszego, do dobrego pożywienia, no i też sklep, bo a jak zabijemy wszystkie zwierzęta w okolicy, to już będziemy musieli kilka kratek biec po jakieś zwierzęta, więc nie chcę ich tak zabijać dużo na początek. O, widzę, że tutaj mamy jakieś te kwiaty. O, żaba! Ty no, żaba. No to ta zwykła chyba żaba. Więc fajnie, bo żaba, no żaba no jest raczej memem, ale żaba to kolejne zwierzę, może się nam przyda. Moglibyśmy zrobić jakąś kopalnię, bo o, w końcu kurak! Ile to ja razy z tego kuraka ten. No więc będziemy w następnych tych odcinkach może szukać wioski, bo wioska to dobre itemy na start, można znaleźć w skrzynkach dobre rzeczy potrzebne na start. Nawet w późniejszym etapie gry wioski możecie znaleźć czasami naprawdę bardzo wartościowe itemy, jak na przykład nawet diamenty. Na razie my jesteśmy dopiero na epoce żelaza. Ledwo. Bo co mam? Wiadro, tarczę i ten. Właśnie, mogę wam pokazać zaraz, jak potrzebna jest tarcza. Przepalę sobie jeszcze tego kuraka. Ojejku, co się dzieje? Sorry za takie lagi, ja mam takie często. Już 12 minut, nie wiem jak to upłynęło szybko. A, no i polecam jeszcze oświetlić okolice, bo no przepraszam, że mówię dopiero teraz, to jest naprawdę chyba podstawa Co zrobić, żeby moby się nie, żeby tu zombiaki się nie respiły i żeby w nocy mogły chodzić. Dobra. Żeby mogły rosnąć też rośliny, bo one potrzebują światła. Ułożymy sobie ten. Najgorsze są creepery i tarcza. Właśnie chyba jest OP na creepery i na szkielety, bo zombiaki to nie aż. To nie jest taka potrzebna na zombiaki. Co jest? Ej, no moby się nie respią, no jak to? Ej, potrzebowałbym jakiegoś moba. Ubiły mnie. Teraz ich nie ma, tylko nie creepera. O, dobra. Aha. Dwa creepery, dobra. Jest tu szkielet. Trzeba go zabić. O! O, wioska tam jest. O, fajnie. Więc tak. O, i widzicie? Strzeli? No i mi się odbija, więc... Dobra. Już pójdę spać. Dobra. Bo już myślałam, że przyjdzie i nie będziemy mogli iść spać. Będą potwory w pobliżu, dobra. Och, dobra. Co by tu powiedzieć? O właśnie, tam są moby, więc trzeba to oświetlić. Tam zawsze się respią. Najgorsze są właśnie te creepery. A sobie pająki się nie respią. Ciekawe, czy jeszcze było... Oj, oj, oj! Oj! O, dobra, nie chcę, żeby mnie podbili. O. No i warto tarcza i siekiera. Tarcza i siekiera z krytem. O! Nie wiem, czy możemy to włożyć do kompostownika. Gniłe mięso? Nie, nie możemy. Dobra, no i widzicie, dzięki chyba klacie przetrwałem. Możemy zawsze sobie włożyć pokojowe, ale to nie jest ten. O, pokażę wam, co robi mączka kostna. Właśnie ona jest... No miałem to oświetlić, dobra. Ojejku, nie to zebrałem. Dobra. Tu. I teraz nam to są takie jakby nam. No. Teraz no, już mamy urośniętą pszenicę, to możemy już ją zebrać, tak jak już są takie żółte, dojrzałe, to możemy je zbierać. Już mamy 5 tam w naszej kryjówce mamy jeszcze jedno, więc będziemy mogli sobie w sumie zrobić dwa chleby, ale nie po to na razie jest siano. Ten.
A siano raczej będzie już przy zwabieniu zwierząt, ale to potem, w następnym odcinku najpewniej, bo to jest raczej temat na następny odcinek. A, i wioska. O. Czy możemy sobie już zwabić do zagrody te moby? Ale albo nie wiem. Dobra, to będzie na następny temat na następny odcinek. Wioska to tam to będzie jakiś temat na 10. może odcinek, bo teraz są zawiłe rzeczy. Ale mogliście już zobaczyć, jak wygląda wioska. Widzę, jak tam było światło. Dobra, widzę. Patrzę, gdzie ta wioska tu jest. Naprawdę, no to już wcześniej nie myślałem, że ten spawn jest taki dobry, bo myślałem, a ten spawn to taki lepszy, bardziej na krajobraz, to na gierkę też jest bardzo fajny. Więc jak wspominałem, dodam do opisu, no właśnie. Tak ta wioska wygląda. Ta wioska wygląda, nie będę tam już wchodzić, tylko sobie nie będę tak wchodzić, ale tak właśnie wioska wygląda mniej więcej. W następnych odcinkach zobaczycie, co to tam jest. A, takie. Ja sobie już myślałam, że jakiś kolejny wioska, pustyni może. Kurczę, no. Dobra. O, tam jest ul, no. To też będzie temat na kolejne odcinki. To na razie jest czwarty odcinek. Rozwijamy się i myślę, dobra, już jest 17 minut, nie chcę tego przedłużać, bo wiem, że będzie mi się 2 godziny to wysyłało. Takie. Wolę już ten. Albo mogę wam teraz pokazać seeda. Wpisujemy ukośnik seed. Taki. Dobra. Skopiowałem sobie. Także no. No co w sumie, no. No więc ja się z wami chyba będę żegnać. No, do zobaczenia w następnym odcinku. Nara.